Kamil Baczyński na wyścigach. Zostawimy go teraz, przyjdziemy później.
Nie pozwolili wam podawać wyników online. Jestem bardzo zły z tego powodu, bo rodzina też jest ciekawa, co się dzieje w internecie, oglądają.
Zapinki?
Mhm, zapomniałem u góry zapiąć.
To się tak czasem chyba zdarza.
Bo zjeżdżając z góry, no.
Dobra, dobra. Mariusz, no to chyba musisz się chować teraz przed nimi. Teraz to ci już chyba nie popuszczą.
Zjeżdżając! A to, a to zjeżdżając. Dobra, nic się nie stało.
Serwis super, chociaż piją od rana i mamy taki problem, że generalnie na kocach mnie wypuścili ze strefy, no i generalnie musieliśmy wracać. I trochę z tym było problemu. Nie no, ja, ja sobie robię oczywiście. <laughs> Serwis jest super i po prostu <laughs> pracują na piątkę, auto jest też na piątkę, także no... Mam nadzieję, że jutro ten wynik poprawimy. O ile będzie sucho, a jak będzie mokro, to pewnie troszkę wolniej.
Monika, czy wiesz, jakie dzisiaj święto?
No dzisiaj jest ta nasza rocznica. Cały rok minął od momentu, kiedy poznaliśmy się pierwszy raz. W zeszłym roku właśnie na Rościszowie.
No właśnie, dzisiaj rocznica, rok Moniki z Racing Team Promotion. Z tej okazji przygotowaliśmy coś dla ciebie.
Wow!
Mamy coś zawsze spoko. Dla zawsze spoko zawodniczki. Monika, pokaż do kamery.
Boże, to zawsze chciałam to mieć.
Monika, od dzisiaj jesteś w zespole zawsze spoko.
Dziękuję bardzo. Strasznie się z tego cieszę.
Jesteś z nami od roku. No co mam więcej powiedzieć? Mamy nadzieję, że następny rok będzie z nami i następne sto lat.
No oczywiście, ty, tylko z wami, z nikim innym.
To jest chyba to, co chciałaś tak najbardziej przez ostatni rok.
Super. Tak, to jest właśnie to, co chciałam.
A do tego mamy jeszcze mały prezent.
Dzięki.
<laughs> Wow.
No, schowany dobrze. Moniczka, to dla ciebie prezencik.
Dziękuję, dziękuję, super, strasznie się cieszę. Naprawdę, super.
Monika.
<laughs>
Gratulujemy jeszcze raz.
Dzięki.
Hmm. Nówka sztuka. Mały śmigana.
Jak było dzisiaj?
No, humor musi być, nie? Samochodem grupy N, trzeci w generalce, to jest to nie lada jakieś osiągnięcie, także jestem zadowolony. No, trasa fajna, wszystko przebiegało spokojnie, wedle moich oczekiwań. Troszeczkę tam y, mam zastrzeżenia co do prowadzenia się samochodu po tej dziurawej partii. Y, trochę spróbujemy jeszcze poprawić na, na jutrzejszy dzień. To jest wszystko okej.
Trasa pasowała Ci dzisiaj? Taka bardzo rajdowa?
A mi wszystkie trasy pasują. To jak jest dzień i to wszystko w miarę funkcjonuje w samochodzie, to, to, to jest okej. Ale fajna, fajna, bardzo fajna trasa.
Kamera wasza tam jest.
Wiem, to dobrze.
Tak, dziękuję. Proszę bardzo, Monika Zawodny w takich majtusiach chodzi zawsze na co dzień.
Popatrz, Klaudusia, co on zrobił. Normalnie tata jest niedobry. Proszę.
<laughs> Nagrane będzie.
Ain't none of y'all better. Ain't none of y'all better. Ain't none of y'all better. What y'all know about putting my work on the block? Ain't none of y'all better. Let, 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 let you know it's all real. Is it real? Yes. Ain't none of y'all better. What y'all know about putting my work on the block? Ain't none of y'all better.